Dzień dobry, witam Was serdecznie w specjalnym odcinku Wilczego Szlaku. Dzisiaj z podmiejskiego parku. Jestem na spacerze z psem. A zdecydowałem się nagrać ten film z dwóch powodów. Po pierwsze, e, zaraz Wam opowiem historię pewnego chłopca, dla którego chciałbym ten film dedykować. A po drugie, zostaję, zostaję zasypany po prostu przez cały czas od Was pytaniami o Wilkiego, jak się ma, jak się czuje, dlaczego nie pojawia się na kanale. Ja staram się odpisywać, ale być może nie wszystkim udało mi się. I czasem mógłbym kogoś pominąć, więc odpowiem jak gdyby teraz. Wilki ma już swoje dwanaście lat i chociaż jest w świetnej formie jak na ten wiek, ma chore stawy. To jest przypadłość, która zdarza się wielu owczarkom niemieckim. No i po prostu wyjścia w góry zimą, kiedy jest mokro, kiedy jest zimno, nie szko- może nie szkodziłyby mu tego od razu, ale generalnie na pewno nie polepszyłyby jego stanu, dlatego Wilki w tej chwili raczej krótkie wyprawy, takie wkoło komina. Ale miejmy nadzieję, że razem z wiosną powróci na kanał, znów będziecie mogli podziwiać jego górskie wędrówki. Idziemy dalej, będę Wam za chwileczkę opowiadał o Danielu.
No więc króciutko o historii Daniela. O całej tej sprawie dowiedziałem się od Centuriona, od zaprzyjaźnionego youtubera z kanału Centurion. Wkleję link pod spodem, pod tym filmem, żebyście mogli sami zobaczyć. Otóż zainteresował się on sprawą kilkuletniego chłopca Daniela z Łuchowa bodajże, który był prześladowany w szkole przez swoich kolegów. No tam dochodziło do sytuacji bardzo nieprzyjemnych, do rękoczynów, do poniżania. Chciałbym Cię, Danielu, z tej strony serdecznie pozdrowić razem z Wilkiem. Wilki, gdzie jesteś? Chodź do mnie. No Wilki jest zajęty lasem. <laughs> Ale pozdrawiam Cię serdecznie. Chciałbym Ci powiedzieć, że bardzo Ci współczuję i bardzo mi przykro, że spotkało Cię coś takiego, ale wierzę, że jesteś na tyle pozytywną osobą i znajdziesz sobie siłę, taką prawdziwą siłę. Nie mówię o przemocy fizycznej, bo to jest, uwierz mi, najsłabszy z argumentów. Mówię o prawdziwej sile, która cechuje mężczyznę. To jest odporność i umiejętność powstania po każdym upadku, po każdym niepowodzeniu, po każdej nieprzyjemności. Wierzę, że znajdziesz sobie tą siłę z pomocą leśnych druhów, którzy się tobą zajmują. I z biegiem czasu spojrzysz na to wszystko inaczej. Będziesz wiedział, że tak naprawdę to, to oni byli przegranymi, ci, którzy cię prześladowali, nie ty. Cieszę się, że Centurion się tobą zajął. Wierzę, że w, pod opieką tego potężnego faceta nie będziesz miał już żadnych nieprzyjemności. Bardzo ci tego życzę. Serdecznie cię pozdrawiam z Wilczego Szlaku z Anglii, razem z moim psem. Jeżeli będziesz miał ochotę, to odezwij się, napisz. Możemy korespondować. Jeśli będziesz miał jakiś problem, za-, zakładam, że Centurion tam roztacza cały czas opiekę nad tobą, ale jeżeli chciałbyś pogadać, to służę pomocą, służę radą, służę dobrym słowem. Trzymaj się. Nigdy się nie poddawaj, pamiętaj. Życie nie jest łatwe, jeszcze się nieraz przekonasz, ale tak jak powiedziałem, prawdziwie silny facet nigdy się nie poddaje, idzie do przodu. Pozdrawiam cię.